Dzień dobry Państwu. Wiceminister Inwestycji i Rozwoju pani Anna Gembicka jest dziś moim Państwa gościem. Witam serdecznie.
Witam, witam Państwa.
Pani minister, wyjątkowe spotkanie w Browarze B. Wyjątkowe, bo z jednym z ostatnich uczestników, żyjących w tej chwili uczestników Powstania Warszawskiego. Skąd pomysł na organizację tego wydarzenia?
Spotkanie odbędzie się 20 sierpnia właśnie w Browarze B o godzinie 17. Będzie poprzedzone projekcją filmu na temat profesora Juliana Kulskiego i jego ojca, który był zastępcą prezydenta Starzyńskiego w momencie wybuchu wojny. Sam profesor Julian Kulski faktycznie w wieku 15 lat, miał 15 lat, jak wybuchło Powstanie Warszawskie, ale od 12 roku życia już działał w konspiracji. Naprawdę to jest bardzo ciekawa postać. Ja współpracuję z panem profesorem od około 2 lat i naprawdę jest niesamowitą osobą, mimo tych wszystkich trudnych wydarzeń, które go spotkały, mimo tego, że no, oczywiście udział w powstaniu był czymś bardzo heroicznym, czymś wymagającym niesamowitej odwagi, ale też traumatycznym.
I traumatycznym na pewno przeżyciem.
Mimo to później po wojnie wyjechał do Stanów, tam skończył studia z zakresu architektury na Uniwersytecie Yale. I można powiedzieć, że to jest taka osoba, której naprawdę hart ducha jest tak duży, że wydaje mi się, że może być naprawdę wzorem dla wielu osób. No i chciałam właśnie przybliżyć tutaj mieszkańcom naszego regionu jego osobę. Mam nadzieję, że właśnie będzie duże zainteresowanie tym spotkaniem. No i przede wszystkim na pewno warto obejrzeć film, bo jest bardzo dobrze zrobiony. Opowiada historię zarówno samego profesora, jego drogę życiową, czy to jeśli chodzi o to zaangażowanie w powstaniu, zaangażowanie w konspirację, czy też później właśnie jego losy już po wojnie, które no, dla młodego człowieka, który w takim wieku musiał wyjechać z kraju, no też były bardzo trudne, nie znając języka angielskiego. Na początku właśnie wyjechał do Wielkiej Brytanii, tam później dzięki pomocy też Jana Nowaka Jeziorańskiego wyjechał do Stanów. No i tak naprawdę no, sam musiał sobie poradzić, będąc po prostu bez pomocy swojej rodziny. I to mu się udało i teraz jest naprawdę taką też bardzo ciepłą, pozytywną osobą, więc no przede wszystkim mam nadzieję, że tutaj mieszkańcy Włocławka będą mogli go poznać, będą mogli usłyszeć o jego historii No i wydaje mi się, że to będzie na pewno bardzo ciekawe spotkanie.
Czy to spotkanie ma charakter otwarty? Wszyscy zainteresowani mogą przyjść 20 sierpnia do Browaru B. Czy są jakieś bilety?
Spotkanie będzie miało charakter otwarty, także zapraszam wszystkich chętnych.
Zapraszamy w takim razie już 20 sierpnia, godzina 17, Centrum Kultury Browar B. Pani minister, coraz głośniej mówi się o tym, że takie miasta jak Włocławek, miasta, które no, gospodarczo po transformacji jeszcze się do tej pory tak w pełni nie podniosły, mogą liczyć na wsparcie ministerstwa. Zdradzi Pani szczegóły?
Chodzi oczywiście o pakiet dla miast średnich. Może opowiem trochę o genezie tego pakietu, bo on wziął się stąd, że Polska Akademia Nauk swego czasu wyodrębniła ponad 200 miast średnich w Polsce. I później na podstawie tego ministerstwo przygotowało listę, to jest około trochę ponad 120 miast średnich, które tracą swoje funkcje gospodarcze. To oznacza przede wszystkim oczywiście odpływ ludności, to, że te miasta podupadają, że nie mają warunków rozwojowych. To jest też oczywiście pokłosie polityki przyjętej przez rządy PO-PSL-u, polegającej na skupieniu się na rozwoju wielkich metropolii. Bo no, ten model polityki zakładał, że jeżeli wielkie metropolie będą się rozwijać, to w jakiś magiczny sposób wszyscy będą z tego korzystać.
Wszyscy inni będą tam korzystać, tak?
No, skończyło się tak, że z właśnie miast średnich czy małych ludzie po prostu musieli wyjeżdżać za pracą do szkół, tak, na studia. No, nie jest to taki model rozwoju, jaki my chcemy propagować. My chcemy postawić na zrównoważony rozwój, stąd też właśnie ten pakiet. W głównej mierze on polega na pewnych preferencjach przy ubieganiu się o środki, czy to unijne, czy to krajowe, właśnie dla tych 122 miast. I oczywiście to są środki na inwestycje samorządowe, na przykład na inwestycje infrastrukturalne, na wymianę taboru kolejowego, na kwestie związane z czystym powietrzem, na kwestie związaną z sieciami ciepłowniczymi, rekultywację terenów zanieczyszczonych. No, tutaj projektów jest bardzo dużo i one faktycznie miasta korzystają z tego. Drugi element to jest oczywiście wsparcie przedsiębiorców, także w ramach środków unijnych, gdzie też mogą oni różnego rodzaju preferencje dostać ze względu na to, że pochodzą, działają w jednym z tych miast, które zostały wyodrębnione. No i to jest wsparcie na przykład różnych inwestycji związanych z konstruowaniem nowego rodzaju produktów, z wybudowaniem zakładów, gdzie będą innowacyjne różne rozwiązania wdrażane. No i oczywiście to, o czym też warto wspomnieć, no to są działania związane z Polską Strefą Inwestycji. Myślę, że to jest dobry moment, żeby też o tym powiedzieć, bo minął już trochę ponad rok od wejścia w życie ustawy na ten temat.
Która sprawiła, że teraz strefy nie ograniczają się do jakiegoś określonego terytorium, ale właśnie cała Polska może być jedną strefą ekonomiczną. Jak to zadziałało w naszym regionie?
Tak, dokładnie. To wygląda w taki sposób, że obecnie nie ma konieczności, aby przedsiębiorca, który chce zainwestować, musiał się lokować właśnie na terenie strefy, specjalnej strefy ekonomicznej. Właściwie teraz no, może wybrać dowolną lokalizację i tam zainwestować. Nie jest i otrzymać wsparcie, otrzymać te preferencje, zwolnienia i ulgi podatkowe. Czyli właściwie odpada nam cała ta procedura, która była bardzo, bardzo uciążliwa dla inwestorów, zmiany granic strefy i związanych z tym działaniami. Jeśli chodzi o samą strefę, no to od początku działania właśnie tego projektu pod właśnie hasłem Cała Polska Specjalną Strefą Ekonomiczną mamy zadeklarowanych 14 miliardów inwestycji. No i co jest ważne właśnie w kontekście miast takich jak Włocławek, są też preferencje takiego rodzaju, że jeśli właśnie inwestor chce ulokować się w jednym z takich miast, może wtedy otrzymać po prostu większe zwolnienia, większe ulgi, lepsze warunki. Jeśli chce zainwestować na przykład w jakimś powiecie, w którym bezrobocie jest stosunkowo wysokie, wyższe od przeciętnej stopy bezrobocia, to może też otrzymać właśnie ulgi w postaci tego, że te nakłady inwestycyjne, ich kwota się proporcjonalnie zwiększa. Chodzi o to po prostu, żeby różnego rodzaju inwestorów, bo oczywiście często są to bardzo duże firmy, których inwestycje idą w miliardy złotych, a czasami są to mniejsi inwestorzy, którzy na przykład na dziesiątki milionów robią inwestycje, ale dla takich powiatów, w których bezrobocie jest no jeszcze dwucyfrowe, no u nas zresztą większość tak to wygląda, no to każda inwestycja i każde miejsca pracy są na wagę złota.
Miliony, miliardy, tak. Tak jakby u nas tak cały czas jest.
Wiadomo, od razu wtedy też często samorządy, które są zainteresowane tymi inwestycjami, są możliwe różne inwestycje infrastrukturalne, tak? No bo oczywiście jeżeli przychodzi taki inwestor, no on musi mieć jak dojechać, pracownicy muszą mieć jak dojechać. To się wiąże też na przykład teraz z przywracaniem połączeń autobusowych. Mamy nadzieję, że to Też ułatwi przedsiębiorcom pozyskiwanie pracowników, bo będą dzięki temu mogli łatwiej dojechać do swojego miejsca pracy. No i ja oczywiście, no, zawsze mówiąc o inwestycjach, no to myślę też o Brześciu Kujawskim, który w bardzo fajny sposób pokazał, że można, dokładnie.
Że można, <laughs> że można.
I jak rozmawiałam właśnie z władzami samorządowymi obecnymi i poprzednimi, no to też mówili, że na początku jak oni zaczynali, no to wiele osób mówiło, że to nie ma sensu, to przygotowywanie terenów i tak dalej, że po co oni to robią, a tymczasem okazało się, jak przyszedł jeden inwestor, drugi, pojawił się taki efekt domina i mam nadzieję, że właśnie te możliwości związane z Polską Strefą Inwestycji, z tym, że właściwie w każdym miejscu można zainwestować i zostać objętym tymi preferencjami podatkowymi, no przyczyni się do rozwoju tutaj naszego regionu.
To się nie uda. Oby tak właśnie było. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Wiceminister inwestycji i rozwoju pani Anna Gembicka była dziś moim Państwa gościem.